Wzbudzona wiara. Nauczanie domowe. ósmego kwietnia. Dzieje apostolskie, rozdział trzeci, wersety od jedenastego do dwudziestego szóstego. Gdy chromy uzdrowiony trzymał się Piotra i Jana, cały lud zdumiony zbiegł się do nich w krużganku, który zwano Salomonowym. Na ten widok Piotr przemówił do ludu. Mężowie izraelscy, dlaczego dziwicie się temu i dlaczego także patrzycie na nas, jakbyśmy własną mocą lub pobożnością sprawili, że on chodzi? Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba, Bóg ojców naszych wsławił sługę swego Jezusa, wy jednak wydaliście go i zapadliście się go przed Piłatem, gdy postanowił go uwolnić. Zapadliście się świętego i sprawiedliwego, a wyprosiliście ułaskawienie dla zabójcy. Zabiliście dawcę życia, ale Bóg wskrzesił go z martwych, czego my jesteśmy świadkami. I przez wiarę w Jego imię temu człowiekowi, którego oglądacie i którego znacie, imię to przywróciło siły. Wiara wzbudzona przez Niego dała mu tę pełnię sił, którą wszyscy widzicie. Lecz teraz wiem, bracia, że działaliście w nieświadomości, tak samo jak zwierzchnicy wasi. A Bóg w ten sposób spełnił to, co zapowiedział przez usta wszystkich proroków, że Jego Mesjasz będzie cierpiał. Pokutujcie więc i nawróćcie się, aby grzechy wasze zostały zgładzone, aby nadeszły od Pana dni ochłody, aby też posłał wam zapowiedzianego Mesjasza, Jezusa, którego niebo musi zatrzymać aż do czasu odnowienia wszystkich rzeczy, co od wieków przepowiedział Bóg przez usta swoich świętych proroków. Powiedział przecież Mojżesz: proroka jak ja wzbudzi wam Pan, Bóg nasz, spośród braci waszych. Słuchajcie go we wszystkim, co wam powie. A każdy, kto nie posłucha tego proroka, zostanie usunięty z ludu. Zapowiadali te dni także wszyscy prorocy, którzy przemawiali od czasów Samuela i jego następców. Wy jesteście synami proroków i przymierza, które Bóg zawarł z waszymi ojcami, kiedy rzekł do Abrahama: błogosławione będą w potomstwie twoim wszystkie narody ziemi. Dla was najpierw wskrzesił Bóg sługę swego i posłał go, aby błogosławił każdemu z was w odwracaniu się od grzechów. Uzdrowienie chromego wywołało zbiegowisko. Znak Bożej mocy umożliwił dalsze działanie Piotrowi, czyli głoszenie, które było wyjaśnieniem sytuacji i wezwaniem do wiary. I to właśnie wiara jest tutaj kluczowym tematem, Tu jest fundamentalną prawdą, którą chce pokazać Piotr, ale pokazuje ją na bazie Słowa Bożego, Starego Testamentu i tych wszystkich zapowiedzi co do Jezusa Mesjasza. Najpierw Piotr chce usunąć wszelkie wątpliwości. Nie własną mocą, nie pobożnością dokonali tego znaku. To nie oni swoją ludzką przedsiębiorczością czy nadzwyczajnymi mocami sprawili to uzdrowienie. Dziś byśmy powiedzieli, nie ma w Kościele uzdrawiaczy. Są właśnie tylko ci, którzy posługują charyzmatem uzdrawiania. I po jasnym stwierdzeniu, to nie my swoją mocą zrobiliśmy, pokazuje Piotr na autora tego wydarzenia. To ukrzyżowany i zmartwychwstały Jezus zadziałał w ten sposób. Jak to zrobił? I tu jest właśnie temat wiary. Poprzez wiarę w Jego imię, w imię zmartwychwstałego, w imię Jezusa z Nazaretu, poprzez wiarę w Jego imię, to imię, czyli ta osoba, przywróciło siły i zdrowie temu chromemu, który po prostu żebrał. I Piotr pokazuje takie tajemnicze działanie w sercu ludzkim. Mówi, wiara wzbudzona. Czyli ten człowiek nie miał wiary, jeszcze nie miał, ale wiara wzbudzona przez słowa Piotra. Nie mam srebra ani złota, ale mam coś, co ci mogę dać. Weź to. I uwierzył. Ten człowiek uwierzył Piotrowi, że, że może mu coś dać. I pozwolił się podnieść w imię Jezusa Nazarejczyka, chodź. Zatem najpierw to była wiara w to, co mówi Piotr, a potem pojawiła się wiara w tego, o którym Piotr mówi, w imię którego ogłasza to uzdrowienie. Zatem widzimy, że wiara zaczyna się w sercu Piotra, bo on, patrząc na tego chromego, wiedząc, co nosi, jaki charyzmat w sobie, ta wiara Piotra spowodowała, że powiedział najpierw słowa wyjaśniające, a potem słowa poznania, a potem słowa rozkazu. I w ten sposób pojawiła się osobista wiara w tym człowieku, może jeszcze taka trochę mglista, może przecież nie do końca w pełni uświadomiona, ale zaczynała się wiara w tego człowieka zmartwychwstałego Jezusa, który okazał się Mesjaszem, którego Piotr głosi jako Zbawiciela i Mesjasza, tego, który ma moc czynić właśnie takie rzeczy.
Zatem uzdrowienie staje się argumentem, uzasadnia wiarę w Jezusa, Mesjasza. I tu Piotr pokazuje, jako że Żydzi byli znawcami Starego Testamentu, pokazuje Mojżesza, pokazuje proroków, pokazuje błogosławieństwo Abrahama i przymierze i koncentruje wszystko na Jezusie. Skoncentrowana ta nauka i to głoszenie było właśnie na tym. Uwierz w Jezusa. Uwierz w Jezusa jako Mesjasza. Uwierz w Jezusa jako Zbawiciela. Tajemniczy proces w sercu Piotra i chromego może stać się także moim i twoim udziałem. My możemy tę wiarę nosić, właśnie taką wiarę. Wiarę, która rozwija się, wzbudzona, powoduje, że przywracane są siły. Wiara, która jest współpracą ze zmartwychwstałym. Wiara, która oznacza, że aktualizuje się moc Boża, Boży znak w ludzie Bożym, który coraz bardziej wierzy Jezusowi. Nie sobie, nie w swoje możliwości, w swoje siły, ale w tego, który jako Mesjasz daje Kościołowi i światu tę moc, która przewyższa wszelkie ludzkie możliwości.